Witamy Was bardzo serdecznie.
Monika.
I Leszek Adamczykowie z ekipy Remontu Małżeńskiego. Dwunasty już remont małżeński musimy przeżyć w zupełnie innej rzeczywistości. Co roku czekamy na ten moment, kiedy będziemy mogli Was przywitać w drzwiach kościoła przy ulicy Drzymały. Niestety w tym roku to się nie uda. Nie będziemy mogli Was zobaczyć, ale chcemy, żebyście wiedzieli, że trwamy i ten kolejny remont ma szansę się wydarzyć w naszych domach.
Dzisiejszy temat to czas pandemii jako czas okazji, czas, w którym możemy budować i wzmacniać swoją więź małżeńską i więź rodzinną. Chcemy opowiedzieć Wam o naszych doświadczeniach, o tym, jak my przeżywamy ten szczególny okres, kiedy wokół nas dużo boleści, strachu, wątpliwości, rozedrgania, kiedy ta choroba potrafi też wkraść się do naszych rodzin, dotknąć bardzo poważnie naszych znajomych i kiedy kładziemy się codziennie wieczorem z pytaniami, co będzie dalej. Lecz następnego dnia zaczyna się dzień i wydaje nam się, że ten dzień to jest dzień podarowany. W szczególności kiedy słyszymy o rzeczywistych tragediach rozgrywających się obok, to odkrywamy, że mogłyby dotknąć i nas, ale na całe szczęście Bóg dał nam kolejny dzień i ten dzień możemy wspaniale spędzić.
Pierwszą taką wielką okazją i szansą, którą doświadczamy w tym czasie, to, że nigdzie nie musimy się śpieszyć. To, że nie musimy dowozić dzieci do szkoły, że sami nie dojeżdżamy do, do pracy, a pracujemy w domu. To jest naprawdę fajny, fajne doświadczenie, właśnie brak pośpiechu. I co się z tym wiąże? Możemy po prostu razem zasiąść do stołu i jeść wspólnie śniadanie, obiad i kolację. Możemy celebrować te posiłki. Możemy mm, rozmawiać w czasie nich i często też te dyskusje się wywiązują. Wcześniej tego nie było. Druga taka okazja to nasze wspólne zasiadanie wieczorem i oglądanie filmów. Też to jest taka okazja, która się pojawiła teraz.
Pandemia i to, że w jej różnych okresach, na wiosnę, ale teraz również w listopadzie i w grudniu musimy być bardziej zachowawczy, schować się czasami trochę w tym naszym domu, spowodowała, że <clears throat> nasze życie musiało ulec troszkę przeorganizowaniu. Zdaliśmy sobie sprawę, że od tego, jak zachowuje się każdy z nas, będzie zależeć też los innych. I troszkę pojawiła się w naszym domu taka atmosfera jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Uważamy, że to jest coś, co nam Pan Bóg podarował, coś, co nam Pan Bóg pokazał, że możemy w ten sposób zacząć bardzo konkretnie i bardzo poważnie o sobie myśleć. Kolejną rzeczą, którą odkryliśmy w tym czasie, to jest to, że możemy wspomóc naszych bliskich, którzy chorowali, ale również wszystkich tych, którzy chorują tutaj niedaleko nas, naszą wspólną modlitwą. I postanowiliśmy uruchomić taki nasz nowy zwyczaj. Zwyczaj małżeńskich spacerów, podczas których odmawiamy koronkę w intencji chorych znajdujących się w opodal tutaj szpitalu oraz wszystkich tych, którzy im pomagają.
Oprócz tego spaceru takiego naszego małżeńskiego, o którym powiedział Leszek, to pielęgnujemy też takie nasze wypady do lasu. Yy, dlatego właśnie nagrywamy teraz ten odcinek dla Was też, właśnie w naszym lesie.
Przyzwyczailiśmy się już do tego, weszło to jakby w naszą krew, to, że zabieramy się wszyscy, że tutaj tak naprawdę popołudniami spacerujemy, też dużo rozmawiamy, nie tylko właśnie w naszym małżeństwie, ale i z dziećmi, z rodzicami, a czasami nawet w większej, większej ekipie. I myślimy, że to będzie taka, taki dar, który z sobą poniesiemy już też w te czasy, kiedy, kiedy tej pandemii nie będzie.
Zachęcamy Was, żebyście podzielili się między sobą Waszymi szansami i okazjami tego czasu.
Dziękujemy.
Szczęść Boże, witam i bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, choć z takim jakimś szczególnym akcentem. Witam wszystkich małżonków, wszystkie kobiety i mężczyzn, którzy żyją w małżeństwach, którzy tworzą rodziny. Kochani, bardzo się cieszę każdym z Was i dziękuję Wam, że odpowiedzieliście na zaproszenie, aby dzisiejszego wieczoru, Pan Bóg pozwoli, jutro i w niedzielę wspólnie przeżyć chwilę. Wspólnie, to znaczy ze mną i razem z moimi serdecznymi przyjaciółmi, z którymi razem remont małżeński od jedenastu czy dwunastu lat tworzę w Opolu, a w tym roku w wyjątkowym wydaniu, prostszym, skromniejszym, Ale mam nadzieję, że równie owocnym jak poprzednie. Mam nadzieję, kochani, że będziemy mogli te trzy wieczory spędzić. Choć ja osobiście to chciałbym Wam zająć, myślę, że maksymalnie piętnaście minut, a potem do czegoś Was zaprosić. Kochani, zanim do tego, co jakoś Duch Święty pozwolił mi, pozwolił nam rozpoznać, o czym chciałbym razem z Wami, jakby się, nad, nad czym chciałbym się zatrzymać i czym chciałbym się podzielić, to kochani, chciałbym, żebyśmy się wspólnie, tak jak jesteście teraz w swoich domach, czy jadąc samochodem, czy cokolwiek robiąc innego, ale słuchając, żebyśmy się razem wspólnie pomodlili. Rozpocznijmy więc tę rekolekcję i to spotkanie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za dzisiejszy dzień i dziękuję Ci za każdego z tych, którzy razem ze mną teraz trwają przy tym słowie. Panie, dziękuję Ci za wszystkie rodziny, dziękuję Ci za wszystkie małżeństwa, dziękuję Ci za każdą historię każdego domu, dziękuję Ci za wszystkich dzieci, dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co nam dajesz. Panie, wierzę, że jeżeli jesteśmy dzisiaj, żyjemy i możemy słuchać tego słowa, jeżeli dzisiejszy dzień przeżyliśmy, to, Panie, jest to wszystko znakiem Twojego błogosławieństwa. Proszę Cię, Panie Jezu, abyś każdego z nas błogosławił, abyś serce każdego wypełnił pokojem, dobrocią i błogosławił. Panie Jezu, Ty znasz wszystkie historie ludzkich, ludzkiego życia. Ty znasz wszystkie historie każdej rodziny. Ty, Panie, każdego z nas, z nas znasz. Dziękuję Ci za to i proszę Cię, Panie, abyś wyposażył w Ducha Bożego każdego. I abyś, Panie, położył też swoje błogosławieństwo na moje serce, na mój umysł i na mój język. Aby moje słowo było słowem Twoim. Aby słowo, które będę wypowiadał, niosło życie, radość, pokój i nadzieję. Proszę Cię, Panie, aby ten kwadrans zaowocował kolejnymi kwadransami, godzinami, dniami i latami pełnymi błogosławieństwa dla tych, którzy będą tego słowa słuchać. Proszę Cię o to, Panie, i już teraz dziękuję Ci za owoce tych rekolekcji. Amen. Kochani, więc chcę dzisiaj razem z Wami na chwilę zaprosić Was do tego, abyśmy spróbowali zobaczyć temat tych rekolekcji, który brzmi okazje do wykorzystania. Skąd w ogóle taki temat się wziął? Kochani, myślę, że wszyscy z nas tak jak jesteśmy i to niezależnie kim jesteśmy, gdzie żyjemy, ile mamy lat, jak jesteśmy zamożni lub żyjący skromnie, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy. Ze względu na to, że każdy ma swoją historię życia, to jednak coś wspólnego nas łączy. To jest to doświadczenie pandemii i wszystkich rygorów, obostrzeń z tym związanymi. I tym wszystkim, co dotyka jakoś naszego stanu emocjonalnego, no również co ma przełożenie na naszego ducha i na kondycję naszych rodzin. Ale łączy nas coś piękniejszego i większego niż pandemia. To jest tęsknota za Bogiem, ufam, i łączy nas wiara w to, że Bóg jest obecny przy nas i Bóg nigdy nas nie opuści.
Kochani, stąd z moimi przyjaciółmi, z rodzinami, z którymi tworzę remont, zobaczyliśmy taką rzecz, że mimo tego, że jesteśmy tak różni i jakby świat został sparaliżowany, to właśnie ten paraliż i to odosobnienie i to wszystko, co jest jakimś trudem dla nas, jest pewną okazją. Okazją do wykorzystania. Kochani, dzisiejszego wieczoru chciałbym o kilku okazjach związanych z domem, z małżeństwem i z rodziną powiedzieć. Ale zanim jeszcze o tym, to właśnie chcę, będąc, chcę być, chcę, no tak, myślę, że mogę tak powiedzieć, chcę być naprawdę blisko każdego z was. I mam szacunek do tego, co powiem, ze względu na to, że jesteśmy tak różni. I to, co powiem, nie jest absolutnie receptą jedną, jedyną, którą, która działa dla każdego. Dlaczego nie działa dla każdego? Albo dla każdego inaczej działa? Dlatego, że wszyscy mamy różny, różne, różne doświadczenie. Każdy znajduje się w innej kondycji. Są małżeństwa, które są szczęśliwe, piękne i zamożne. Są takie małżeństwa, które doświadczają teraz dużo bólu, trudu i biedy. Są małżeństwa, są rodziny, które mieszkają na wsi. Są takie, które mieszkają w mieście. Są takie, które oprócz swojego mieszkania czy domu mają duży ogród. I są takie małżeństwa i takie rodziny, które żyją na jednym piętrze w dwóch albo trzech pokojach, albo jeszcze skromniej. Są tacy, którym się naprawdę dobrze powodzi również ekonomicznie, a są tacy, tacy, którzy utracili pracę. Są tacy małżonkowie, którzy mają gromadkę dzieci, ale wszyscy są, albo na szczęście już są wszyscy dorośli. A są tacy, którzy mają gromadkę dzieci, ale wszyscy są jeszcze, wszystkie dzieciaczki są jeszcze małe. Są takie małżeństwa, które nie mają dzieci. Oni są tacy, którzy jak doświadczają tego, że są na kilku metrach kwadratowych, doświadczają tego, że to jest naprawdę błogosławieństwo. A są tacy, którzy nie umieją już z tym wszystkim wytrzymać. Są tacy, którzy mają naprawdę duże oparcie we wierze, a są tacy, którzy tego oparcia nie umieją jakby dogonić. Kochani, wiedząc, że mamy podobne doświadczenia, choć jesteśmy tak różni i znajdujemy się w różnych miejscach życia, kochani, wierzę, że coś, co Pan Bóg nam podpowiada i coś, co Pan Bóg, o co Pan Bóg nas prosi, co jest możliwe do zrobienia, to są drugie osoby. To jest człowiek, który jest obok mnie. Czyli wyobrażam sobie, że okazją do wykorzystania jest drugi człowiek, którego dobrze jest odkryć jako dar. Kochani, myślę, że nie potrzeba tu być wielkim filozofem i nie potrzeba niczego wielkiego studiować, żeby wiedzieć właśnie przez doświadczenie, że ten czas, który dzisiaj przeżywa świat, najtrudniej do przeżycia jest dla osób, które są same.
które nie mają drugiego człowieka. Wyobrazić sobie, że ktoś żyje niezależnie od tego, czy w dużym domu, czy w malutkim mieszkanku, sam jeden, ale nie ma do kogo przez cały dzień i przez całą noc otworzyć ust, że nie ma kogo prosić o pomoc, że jest zupełnie, zupełnie sam. Kochani, to dzisiaj już wiemy, że samotność jest największym bólem i największym trudem. Największym. Kochani, jeżeli uznajemy, że tak jest, to możliwe, że nawet jak my, każdy z nas subiektywnie ocenia czas, w którym żyjemy i kondycję swojej rodziny jako naprawdę duży trud i duże wyzwanie i z czymś nie umiemy sobie poradzić, to wierzę w to, że Duch Święty podpowiedział mi coś takiego, że drugi człowiek jest naprawdę darem. Jest skarbem, który dobrze jest odkryć. Możliwe, że to tak też jest i myślę, że mamy takie doświadczenie wszyscy, że czasem tych skarbów mamy dużo i ich nie cenimy. Po prostu nie, nie odkryliśmy ich jeszcze. Kochani, zobaczyłem na modlitwie, że jeżeli uznać, że drugi człowiek jest skarbem, no to tym drugim najbliższym jest mąż, jest żona, są dzieci. Możliwe, że w jednym domu są wnuki. Możliwe, że są nasi starsi rodzice. Kochani, jeżeli kogokolwiek z tych osób, o których wspomniałem, masz blisko siebie, to nawet jeżeli do tej pory uznajesz, że to jest naprawdę jak kamień w bucie, to możliwe, że potrzeba zmienić optykę, że potrzeba zobaczyć, że ten drugi jest dla mnie darem. Mało tego, możliwe, że to ty jesteś naprawdę wielkim i możliwe, że jedynym darem dla drugiego. Kochani, jeżeli tak jest, że mamy obok siebie ludzi i uznamy ich, że oni są darem, to teraz o coś, do czego jesteśmy zaproszeni i co możemy wykorzystać właśnie przez zamknięcie, przez, przez bycie razem, to jest takich pięć rzeczy, które możliwe, że ich jest więcej, ale ja dzisiaj chcę powiedzieć o pięciu rzeczach, takich, które jeżeli będziemy o nie dbali, to zobaczymy za chwilę, że więzi nasze rodzinne, wasze więzi małżeńskie, rodzicielskie, siostrzane będą coraz piękniejsze i to, co było dla nas trudem, będzie naprawdę błogosławieństwem. Pierwsze. Pierwszym jest czas. Kochani, myślę, że wielu z was ma takie doświadczenie, że jeszcze rok temu, czy dwa, czy już od dłuższego czasu nie mieliście czasu dla siebie.
Bo praca, bo wyjazdy służbowe, nie tylko, bo druga praca, bo to, bo to, bo tamto. Rano człowiek wyjeżdżał, późnym wieczorem wracał. Po prostu nie było czasu na nic. Nie było czasu ani na rozmowę, nie było czasu ani na wspólny posiłek, na wspólną modlitwę. Na nic nie było czasu. Kochani, myślę, że z wiosny tego roku, kiedy pandemia jakby weszła nie, absolutnie niespodziewanie do nas, to zobaczyliśmy, że mamy czas. Ja wiem, ktoś może powiedzieć, proszę księdza, ksiądz w ogóle nie zna życia. No nie będę się kłócił, ale wierzę, kochani, że właśnie w tym czasie teraz Bóg naprawdę daje nam czas. Jeżeli możecie go wykorzystać, to wykorzystajcie go dobrze, aby ze sobą po prostu wspólnie być, aby ucieszyć się sobą, aby i wspólnie popracować, i wspólnie porozmawiać. Po prostu dajcie sobie nawzajem czas. Drodzy rodzice, jeżeli macie dzieci, dajcie trochę czasu waszym dzieciom. Spędźcie wieczór właśnie z nimi. Odciągnijcie ich od tego, co ich wiąże już od samego rana. Wielu z was martwi się o to, jak będą funkcjonowały ich oczy, co dzieje się z wyobraźnią waszych dzieci. Wielu z was ma to doświadczenie, że ich straciło po prostu. Ale możliwe, że potrzeba tylko dać im czas. Zabrać ich do siebie, by z nimi po prostu być. Druga w cudzysłowie rzecz, która jest do wykorzystania, to jest nasza zdolność lub umiejętność lub jej brak rozmawiania ze sobą. Kochani, wiele razy w tych ostatnich miesiącach spotkałem się z tym, że ktoś mówi, proszę księdza, właśnie teraz, w tym czasie bardzo trudnym, po raz pierwszy rozmawialiśmy jako małżonkowie. Tomek powiedział mi taką rzecz, mówi, że już dawno nie rozmawiał ze swoją żoną tak jak teraz w tych ostatnich miesiącach. Nigdy nie mieli tyle czasu, żeby o stosownej porze kłaść się do łóżka i rozmawiać. Nigdy nie mieli tyle czasu, żeby usiąść razem i po prostu być. I to nie idzie o to, że to jest nie wiadomo jak wydłużający się czas. Ale pokazał mi jedną taką rzecz, mówi, proszę księdza, ja często mówiłem do mojej żony, w ogóle nie słuchałem. Ja dopiero teraz, w tym czasie zacząłem słuchać, co mówi moja żona. Ja po kilkunastu latach, właśnie w tych ostatnich miesiącach dopiero poznałem serce mojej żony. Dlaczego? Dlatego, że zaczęliśmy ze sobą rozmawiać. Powodem tych rozmów były nasze obawy, były nasze zmartwienia i było rozmawianie o problemach. Ale zobaczyliśmy, że kiedy rozmawiamy ze sobą, to w czasie rozmowy przychodzi światło.
Mamy czas, mamy rozmowę. Wspólna praca. Kochani, co rozumiem pod tym słowem wspólna praca? Ja rozumiem, że są tacy, którzy są naprawdę zarobieni po czubek głowy. I jeden pracuje tu, drugi pracuje tam. No i tego się nie zmieni. Albo jeden pracuje w domu przez dwanaście albo piętnaście godzin z chwilą pauzy na spanie, a inny wyjeżdża do pracy. Każdy inaczej ma. Ale gdzie znaleźć tą wspólną pracę? Kochani, myślę, że właśnie przestrzeń, jaką jest mieszkanie, przestrzeń, jaką jest dom, kiedy nie możemy wszędzie wyjeżdżać i robić, co chcemy, to właśnie to, że jesteśmy na jednym kawałku ziemi, nawet jak on jest bardzo mały, to możemy wspólnie coś zrobić. Co to jest? Choćby posprzątać dom. Choćby wspólnie pomalować ściany. Albo przełożyć tapety. Możemy wspólnie zrobić, jako małżonkowie lub z waszymi dziećmi, generalne porządki. Czemu tego nie zrobić razem? Możliwe, że do tej pory ci, którzy mają ogrody czy ogród, robili to sami. W sensie mąż robił to zawsze, albo robiła to zawsze żona. Czemu nie zrobić tego razem? Choć teraz jest zima. Ale przywołuję pewne obrazy, dlatego że nawet jak jesteśmy zamknięci, nawet jak ta przestrzeń jest bardzo malutka, to wspólnie możemy coś zrobić. Mały Antoś powiedział mi taką rzecz, mówi, wie ksiądz, nam się wydłużyły wieczory. I nasz tato jest zawsze w domu. Wie ksiądz, co robimy wieczorami? Zawsze gramy w planszowe gry. <laughs> Ucieszyłem się, widząc tego małego Antosia i radość ze szczęś- i szczęście tego, wy-, czy wynikające z tego, że razem coś robią. Co jeszcze? Mamy czas, mamy rozmowę, mamy wspólną pracę. Zapisałem sobie jeszcze wspólny stół. Wielu z was, myślę, że się nie mylę, przez wiele lat mówiło, proszę księdza, my nie mamy czasu na to, żeby wspólnie zjeść śniadanie. Nie mamy czasu, żeby razem usiąść do stołu. Po prostu nie ma takiej możliwości. Myślę, kochani, że czas pandemii i czas ten, który przeżywamy, jest takim czasem, który daje nam więcej niż do tej pory możliwości, by razem usiąść do stołu. Bądźcie hojni w tym. Zapraszajcie siebie do stołu i zbierajcie się przy jednym stole. Ale nie można tylko jeść przy stole. Jakby człowiek tylko jadł przy stole, no to zje szybko i odejdzie. Ale wy jako rodzice zadbajcie o to, żeby jedząc przy stole, siedząc przy nim, po prostu ucieszyć się sobą, porozmawiać, uruchomić wszystko, co sprawi, że nie będzie się chciało od stołu odejść.
I piąta rzecz, napisałem sobie wspólna modlitwa. Przypuszczam, że dla wielu małżonków, dla wielu rodzin wspólna modlitwa to jest marzeniem kogoś z was, który nigdy się jeszcze nie wypełnił. I często tłumaczycie sobie to tym, że nie, już nie ma czasu, bo jestem zmęczony, bo to, bo to, bo tamto, bo dzieci, bo obowiązki, bo jeszcze trzeba ogarnąć dom po całym dniu. I to jest wszystko prawda. Ale możliwe, że właśnie czas, który jest teraz przed nami, to jest najbliższe dni adwentowe, potem czas Bożego Narodzenia. Bóg da wam czas po to, żeby się wspólnie modlić. Jeżeli jako małżonkowie razem powiecie sobie, chcemy do wieczornego pacierza usiąść albo uklęknąć razem, to wasze dzieci, nawet jak nie przyjdą, bo już są dorastające, to jak będą was widzieć dłużej, to przyjdą. I to nie idzie znowu o to, żeby zamęczyć na kolanach, ale idzie o to, żeby wspólnie zawołać do Boga. Ja myślę, że wielu z was, kiedy uczestniczyło w remoncie małżeńskim, który prowadził pan Mieczysław Guzewicz, usłyszało takie słowo, że modlitwa małżeńska albo modlitwa rodzinna, wspólna modlitwa ma moc egzorcyzmowania. Tej modlitwy strasznie boi się diabeł. Kiedy jesteście razem, Pan Jezus mówi tak, jeżeli dwaj z was albo trzej razem wspólnie o coś będą się modlić, o coś prosić, Ojciec im da. Rozumiecie, dlaczego diabeł wszystko zrobi, żebyście się nie modlili razem? Kochani, bardzo wam dziękuję za to, że przyjęliście to słowo, nawet jeżeli ono w kimś wywołało jakiś bunt i niezrozumienie i ktoś już zdążył wyłączyć i teraz tego nie słucha, co mówię. Kochani, jeżeli możecie razem, jako małżonkowie, porozmawiać o tym, czym ja się z wami podzieliłem, to zostańcie jeszcze przy wspólnym stole czy w łóżku, po to, żeby razem zobaczyć, na ile możecie w waszym małżeństwie, w waszej rodzinie budować więzi. Ja pokazałem tylko pięć takich przestrzeni, o które można zadbać, ale przypuszczam, że jest ich więcej. Ja wspomniałem o tym, że mamy czas, że możemy rozmawiać, że możemy wspólnie pracować, że mamy wspólny stół i że możemy wspólnie się modlić. Kochani, bardzo wam dziękuję i proszę was, wykorzystajcie te okazje, te możliwości, które Bóg nam daje. Po pierwsze, Bóg nie zostawił nas samych. Po drugie, Bóg nam błogosławi. I po trzecie, Bóg nigdy nie przestał panować nad światem. Świat należy do Boga i wszystko, co się dzieje, jest Bogu znane i nic przed Nim nie jest ukryte. Coś, co my możemy zrobić, to przyjąć tylko z Bożej ręki to, co On nam daje.
Każdego z was, wasze dzieci, waszych rodziców, tych, których macie koło siebie, nawet jak są jak kula u nogi, nawet jak są jak kamień w bucie, to po to, abyście zobaczyli siebie, że jesteście darem dla siebie. Każdego z was błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jak możecie, bardzo was znowu zapraszam na jutro, na drugi dzień remontu małżeńskiego, by zobaczyć, ile mamy okazji do wykorzystania. Szczęść Boże.